Hot Wheels. Pamiętamy je wszyscy z dzieciństwa. Każdy miał kolekcję. Ja ostatnio swoje znalazłem. Poobijane, zmasakrowane, porobione kabriolety, pomalowane mazakami. Ale po 20 latach wracam do tego, co uwielbiałem. Dlatego zaczynam wideobloga na YouTubie, na którym będę pokazywał Wam, tak, to jest wóz Flintstonów i tylko powiem jako zajawka, że to jest unikalny egzemplarz, bo jest drugi, który pokażę pewnie w innym odcinku, który jest bardziej dostępny. Ale o tym później. W moim blogu chciałbym Wam opowiadać o kolekcji moich Hot Wheelsów i Matchboxów, no i innych też pojazdów innych firm, które są spełnieniem moich marzeń. Ponieważ o ile mnie nie stać na te samochody, no wiadomo, 200 tysięcy to troszeczkę dużo za fajną Hondę sportową, to na takiego resoraka, jak się kiedyś tak na nie mówiło, gimby nie pamiętają, nie stać, bo to jest wydatek 6, 5, 7, 10, 20 zł, zależy od tego, czy jest unikalny. W tym cyklu opowiem o mojej całej kolekcji, ale podzielonej na kilka podgrup, ponieważ zbieram tak pojazdy filmowe, jak tu już widać po pojeździe Flintstonów. Zbieram Hondy, bo jestem fanem Hondy. Głównie to są Hondy Civic z różnych roczników i w różnych wydaniach, ale będę też opowiadał o Hondach nietypowych, bo tuningowanych, unikalnych. I zbieram też tak zwane treaure hunt, czyli takie limitowane egzemplarze Hot Wheelsów z poszczególnych roczników, które różnią się od standardowych pewnymi elementami, kolorystyką, czasami jakimś detalem, malowaniem, oklejkami, ale też są takie bardzo unikalne egzemplarze, które na przykład mają gumowe koła, albo mają takie detaliczne wyposażenie, na przykład metalowe podwozie, albo są reedycją egzemplarza z lat 80., nawet 70. Praktycznie różnią się tylko tym pudełkiem, bo to jest nowa, ostatni layout z ludzikami, który przybił Hot Wheelsom. Zawsze było takie duże logo proste. O, rozostrzyło mi się, jesteśmy z powrotem. I oznaczone są w specjalny sposób. Ten egzemplarz Flintstonowego pojazdu nie jest oznaczony. Aha, i co ciekawe, dobra, jak zacząłem mówić, często jeden egzemplarz pojawia się, jeden pojazd pojawia się w kilku egzemplarzach. To znaczy ma różne kolory. I czasami jeden kolor jest bardziej dostępny, jest go więcej na rynku, a są takie, których jest mniej. No i te są bardziej cenne. No bo na przykład jako ciekawostkę powiem Wam, że ten pojazd kupiłem za jakieś 7,90 No upartego pewnie za dwie dychy mógłbym go opchnąć, a na eBayu być może za większą kwotę. Troszeczkę długa, długa ta moja zajawka i rozpoczęcie mojego blogu, bo tak naprawdę testuję trochę aparat, czy podoła filmowaniu pojazdów, ale widzę, że sobie nawet radzi. Podsumowując, zapraszam Was do oglądania mojego bloga, ponieważ będzie o Hot Wheelsach, nie o wszystkich, o tych moim zdaniem dla mnie najciekawszych. Na pewno będzie o pojazdach filmowych, bo tych mam najwięcej. Pokażę Wam moją kolekcję, bo mam nie po jednej sztuce, a czasami nawet po 10, po 15. Bo lubię. Będzie o pojazdach z tak zwanych treaure hunt, o tym, jak je trochę odróżniać. Ja się cały czas tego uczę, ponieważ Hot Wheels troszeczkę zmienia ten system klasyfikacji. W internecie oczywiście można to znaleźć, są na Wikipedii, w specjalnym linku nawet wszystkie podlinkowane. I będzie o Hondach. To jest mój ulubiony pojazd, ulubiona marka samochodowa i Hondy zbieram. Najwięcej mam Civiców, będzie ich więcej. Także zapraszam. Pojazd Flintstonów odpychający, tak, bo nogami się odpychają, też zapraszam. O, Barneya i Freda widać. Cześć, zapraszamy do bloga. Haha. Pa. Do zobaczenia niebawem w kolejnych odsłonach.